Witajcie kochani na kanale KitchenBookTV. Chciałam Wam pokazać domowy przepis na przepyszne kotlety z karkówki. Karkówkę umyłam, pokroiłam w plastry, delikatnie rozbiję. Oprószam różową solą i białym pieprzem.
La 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 la.
Czas na marynatę.
Abu.
Trzy łyżki musztardy
Mama, abuś.
i trzy łyżki miodu.
Mama nie ma go.
Do tego wszystkiego suszona cebula.
Ma tu nie, nie.
Około dwóch łyżek. Całość wymieszam i w marynacie ułożę karkówkę. Na wierzch ułożę młode cebule, które przekroję w pół. Tak przygotowaną karkówkę wstawię do lodówki na minimum dwie godziny. Najlepiej jakby spędziła tam całą noc. Zamarynowaną karkówkę układam na grillu. Cebulę dodam na koniec do grillowania. Przepyszna karkówka jest już ugrillowana z obydwu stron. Ci, co nie dbają o linię, mogą położyć na wierzch odrobinę masła ziołowego. Przepis na naszym kanale. Życzę Wam, kochani, smacznego!